Rewelacyjnie. Jakby to powiedzieć, uśmiech uśmiechem, ale szczery uśmiech to jest jednak szczery uśmiech. Już mi nawet y, tam koleżanki z pracy powiedziały, mówi, ty, mówi, Krystian, ty się teraz trochę zmienił, ty jesteś taki weselszy i tak dalej, i tak dalej. Także muszę przyznać, że było warto, bo tak jak powiedziałem, tu y, rzeczywiście człowiek, no to jakby się, jak to ktoś powiedział, nowo narodził. No co mnie skłoniło? To mnie skłoniło, że y, zaczęły mi się sypać zęby. No i mówię, tu trzeba poruszać się wśród ludzi i trochę by było wstydem, jakbym miał braki w uzębieniu. No i przede wszystkim zdrowie, bo pogarsza się zdrowie, jeżeli się ma zepsute zęby, nie? Bo te, te pokarmy nie są prawidłowo jak gdyby skonsumowane, no i to się też przekłada na to, że są jakieś problemy żołądkowe, czy tam gastryczne, czy jakieś inne. I może to jeszcze mnie skłoniło to, że po prostu przeszkadzało to w normalnym funkcjonowaniu w życiu, to znaczy w jakimś pochłanianiu jakichś, powiedzmy, pokarmów, które nic to nic dowąd, ale stały się trochę bardziej uciążliwe w spożywaniu, no więc wszystko to razem wzięte skłoniło mnie do poszukiwań, najpierw poszukiwań jakiegoś gabinetu. Jak zadzwoniłem, to zaraz za, za dwa czy za trzy dni już się tu skonsultowałem z panią doktor i mnie umówiła na pierwszą wizytę. No bałem się trochę, bo ja nie ukrywam, że mężczyźni się ba-, bo, boją dentystów i powiem szczerze, że no też się obawiałem. To powiem, że po kilku wizytach u pani doktor y, ta obawa mi przeszła. I to jest najważniejsze, co osiągnąłem.
Pan Krystian zgłosił się do naszego gabinetu jako bardzo świadomy pacjent, który użytkował przez lata z dużą satysfakcją uzupełnienia protetyczne, ale te uzupełnienia straciły już swoją stabilność, powodowały dolegliwości bólowe u pacjenta, w związku z czym pacjent przyszedł z prośbą o kompleksowe leczenie. Wykonaliśmy diagnostykę radiologiczną i przedstawiliśmy pacjentowi różne koncepcje leczenia. Finalnie pacjent wybrał jedną z tych koncepcji, przystąpiliśmy do działania. W jednym łuku usunęliśmy pacjentowi zęby, które nie rokowały, natomiast z tych zębów, które rokowały, wykorzystaliśmy zdrowe korzenie. Te korzenie zostały przeleczone kanałowo, a następnie na nich zostały wykonane wkłady kulkowe, na których zostało oparte uzupełnienie ruchome. W drugim łuku zębowym wykorzystaliśmy, czy właściwie pozostawiliśmy zęby pacjenta, które były w bardzo dobrym stanie. Wykonaliśmy leczenie zachowawcze, bonding.
A braki zębowe, które były stosunkowo niewielkie, uzupełniliśmy protezą szkieletową.
Tu chciałem powiedzieć, że zawsze dbałem o zęby, no ale to zawsze dbanie to jest powiedzmy szczotkowanie dwa razy dziennie minimum, tak? Ale żeby jeszcze wiedzieć, jak się to robi, to by było wtedy super. I tu właśnie na tych pierwszych wizytach dopiero jak się uświadomiła mnie, tu właśnie pani uświadomiła mnie, jak się dba o zęby i jak powinno się szczotkować, leczyć, czyścić. No i teraz już, już wiem i już będę się na pewno stosował do tego.
W naszym gabinecie stawiamy na profilaktykę oraz zabiegi higienizacyjne. Na takich zabiegach często wykonujemy instruktaże, które pozwalają pacjentom dowiedzieć się, w jaki sposób mają szczotkować zęby. Dość często pacjenci na takich zabiegach są y, pozytywnie zaskoczeni ilością informacji, które dostają. Często pacjenci podkreślają, że nigdy w życiu nie mieli wykonanego takiego instruktażu, więc też bardzo dużo z takiego zabiegu wynoszą, co też przekłada się na to, że na każdej kolejnej wizycie bądź kontrolnej lub zabiegowej my jesteśmy w stanie zobaczyć efekty wprowadzonych przez pacjentów nawyków, których nauczyli się na wizytach instruktażowych. Takie działanie gwarantuje utrzymanie zdrowia jamy ustnej, natomiast w przypadku pacjentów protetycznych znacznie przedłuża żywotność prac.
Po leczeniu pacjent podkreślał, że ponownie odzyskał swobodę funkcjonowania, swobodę wypowiadania się, swobodę jedzenia, no i oczywiście uśmiech. Te rzeczy, na którym, na których mu tak naprawdę najbardziej zależało.
No największą różnicę w tym poprzednim wcieleniu, jakby to można powiedzieć, a obecnym, to jest to, że przede wszystkim nie mam kompleksu, jak idę i prowadzę zajęcia czy tam szkolenia u mnie w pracy, że tam ktoś się będzie, prawda, patrzył, co tam mam w buzi, tak, tylko mam pełne, mogę wszystko jeść, czy, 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 czy śmiać się podczas tego, czy, czy, czy w ogóle, nie wiem, żartować podczas tego, rozmawiać podczas posiłku. Już czasami nie zwracam nawet uwagi, że tamtego nie myślę o tym, co, co, co mam, tylko po prostu funkcjonuję w pełnym jakimś zakresie, jakby to można tak powiedzieć. Byłem kiedyś na wyjeździe służbowym, no i mieliśmy kolację, taką, taką tam kolację, no i było do, do wina, to w sobie zamówiłem właśnie takiego steka smażonego na kamieniu, także wszyscy się dookoła dziwili, bo dostałem taki fartuszek, prawda, żeby się nie pochlapać. No i bez problemu skonsumowałem, także nie, żadnych problemów nie było z tym związanych.